Siemano, witajcie z tej strony KiFi. Dzisiaj jesteśmy na trybie, na którym dawno nie byliśmy. Jest to tryb ducha, wraz ze mną będzie Yoshi.
Witam serdecznie.
Jo...
Zostawcie dużo łapek w górę, moi drodzy, by pokazać Kifiemu, że chcecie ten tryb. No kurczę.
Tak, słuchajcie, bo tryb ducha nie było dawno, a jeśli chcecie ten tryb ducha, jeśli wam się to spodoba, to koniecznie wbijcie tutaj przynajmniej trzy i pół tysiąca łapeczek w górę, myślę. Jak wbijecie trzy i pół tysiąca, to nagramy kolejny tryb ducha. Dla tych, którzy nie wiedzą, no bo dawno już nie było, więc mogą ludzie nie wiedzieć. Terroryści to duchy, które są niewidzialne, kiedy stoją. Jak widzicie, kiedy ten ekran się zmienia, kiedy stoimy, kucamy albo chodzimy na shifcie. Niestety wydajemy troszkę głośne dźwięki i mamy tylko nóż.
O!
Jesteśmy na nowym, na starym niuku.
E, no powiem ci, że idź na B, bo nie dość, że tam są wszyscy, to jeszcze paka wasza tam leży.
Okej, widzę, widzę typa w tym, ale prawilny ziomek.
<laughs>
Dobra, dostał i uciekłem, dostał i uciekłem. Niech sobie postrzela teraz.
O, o, o.
O, mam przypał, mam przypał.
Powiem ci...
O, dobra, Snake mi pomógł.
O, dobra, zginął.
Okej, jest dobrze, jest dobrze. No to panowie, plantujemy pakę. Plantujemy pakę. Fajnie, że zaczynamy jako duch, bardzo mi się to podoba. Lubię się tak skradać ogólnie. Eee, dobra, widzę, że nikt, nikt nie jest chętny, żeby pakę splantować, to ja to mogę zrobić.
Właśnie... A, spoko, wygracie tą rundę, bo już niestety...
O, już wygraliśmy, dobra.
Ale nasza cała drużyna upadła. Tego bardzo.
Tak, także jako duchy spisałem się świetnie. Lecimy kolejną rundę.
Kto by się przejmował?
To jest naprawdę, to jest naprawdę fajny tryb, uwierzcie mi. Jak widzicie, dzisiaj ja też troszkę mroczniej wyglądam, że tak powiem.
Wow! Stary koleś jest Spidermanem, nie? Jak zobaczysz Spidermana, to...
Tak, tak, tutaj są, tutaj są różne, różne modele. Dobra, ja sobie pójdę... W sumie nie powiem ci, gdzie pójdę.
Dlaczego nie?
Nie powiem ci, gdzie pójdę.
Myślałem, że jesteśmy przyjaciółmi.
W ogóle nas jest pięciu, was jest trzech. Tak trochę nierówno, no nie?
No, troszeczkę.
Ale wy macie pistolety i, i karabiny, ogólnie strzelacie, jesteście źli, bo jak wiadomo, to duchy są dobre.
O!
O! Prawie mnie zabili! Nie wiedziałem, że was jest, aż, aż tylu was tam było, kurde.
To byłeś ty?
Ja sobie zaszłem was od tyłu, a tam was tylu było. W sumie niepotrzebnie od razu zaatakowałem, mogłem sobie przejść gdzieś.
Ja się boję, stary, naprawdę.
No wiecie co, no musicie schodzić, bo paka, nie? Jakby co. Więc Yoshihito, który biegniesz teraz, o, teraz o, zeskakujesz, tutaj zeskocz, zeskocz, no, no, no. Mam!
O!
<laughs> Mam go! Mam Yoshiego. Ten co zrobił?
O!
No i kolejna wygrana runda. I w tym razem kogoś zabiłem. To był Yoshi, więc jestem tym bardziej dumny. O nie!
Wiesz co, Kifi? Kifi...
Yoshi, jesteśmy teraz razem. Znaczy, o nie.
O, o, o nie.
O nie! <laughs>
Powiem, powiem ci, Kifi, że po tej akcji, co nie wiesz, widzowie pisali ostatnio ciągle, że się pokłóciliśmy. Mi się wydaje, że po tej akcji się chyba serio pokłócimy.
O nie, Yoshi, chodź, chodź.
<laughs>
Możemy się wymienić pistoletami, jak chcesz. Na znak zgody.
Dobra, gdzie jesteś? Dobra, hop. O, dziękuję.
Dobra, dzięki. O Jezu, rewolwer.
<laughs>
Nie, to jednak, jednak się pokłóćmy może.
Dobra, może, dobra, okej, chodź.
<laughs> Dobra. <laughs>
Może chcesz moją A W P?
Nie, nie, nie. Chociaż dobra, dawaj A W P. Ja ci dam coś fajnego.
Wow.
Ogólnie jako człowiek w sumie ciężko się tak zachować. Trzeba wyczuć ten oddech ciężki na plecach. O, jest tu, jest tu, uwaga, pomoc, pomoc, pomoc.
Pam, pam.
Też słyszę. Jezu, trzeba strzelać wszędzie. A W P to w ogóle nie jest dobry pomysł, wydaje mi się. Lepiej jakiś Negev.
O!
Skąd?
Trzech zabiłem!
Yoshi!
<laughs>
O, jest tu, jest tu, uwaga, wszedł tu.
Dobra.
Jest, mam, dostał. Dostał. Okej, dobra.
Dobra. Dziękuję serdecznie! Zabiłem, za, zabiłem.
Elegancko się w to gra, kurde.
Ja rewolwer.
Ogólnie możesz sobie włączyć noktowizor, N V G pisząc na czacie. Aczkolwiek, no nie wiem, czy to jest przydatne. Spróbujmy jedną rundę tak zagrać. Wolno? Dobra, jest tu ktoś. Okej, mam, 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 zabiłem typa. Okej, <laughs> mam, kolejnego zabiłem. Jest dobrze, jest dobrze.
Dobra, flashuję.
Kolejny tu gdzieś jest, kolejny tu gdzieś jest.
Okej. Smokuję. Dobra, wygrywamy.
No i elegancko, po rundzie.
O, ma... O!
W ogóle otwieram, jest dobrze, je-, jest bardzo dobrze. Tym razem bez noktowizora, bo to jednak nie był jakiś mega dobry pomysł.
Widzi-, widzisz, KiFi, ledwo co na serwer wejdziemy, już jesteśmy najlepsi, nie?
No tak to jest, no my to jesteśmy pro playerzy chyba, nie?
No, bez kitu. Dobra, mamy tutaj gdzieś...
Na pewno gdzieś są. Mówię, mówię, tu trzeba strzelać wszędzie, więc najlepiej broń, która ma dużo amunicji.
O!
Może idą na B.
O, słyszę.
Mam, mam! Mam typa, poszedł na B.
O dobra, mamy pakę, mamy pakę.
Ty, tu nie mogę wyjść. Tu jest typek!
Gdzie? Wow!
Zabiłem! Na flashu go zabiłem. W ogóle mam już jakiś combo mega, bo już tyle razy zabiłem, a nie zginąłem. Snake mnie zabił. E, chyba ci od tyłu wejdzie, bo on już wszedł na bombsite. Więc może od tej...
Nie, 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 bo patrz, jest...
Jest, jest tu, strzelaj!
O! O!
Mówiłem.
Pał, pał, pał.
Dobra, ja ci powiem tym razem, że wziąłem coś cięższego. Coś cięższego. No dobra, wymieniłem się z krową na Negewa.
Trollowanego?
W sobie spoko, wolę Negewa.
<laughs>
Prawilny ziomek się ze mną wymienił w tym czasie.
O! Był, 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 był!
Gdzie, gdzie?
E, w kurniku.
Okej. Słyszę jego oddech na moich plecach, jakie to jest przerażające.
No, bez...
Prawie oczy dziś. Jezu! Jest! O Jezu! Ale się przestraszyłem! I to jeszcze bot był. Dobra, mów mi, mów mi jak coś.
Czysto, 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 go, go, go.
Na pewno na, na górze splantowane?
Tak! Aha, tutaj. A nie, na dole, lol.
Na dole, no widzisz, kurde.
Ne. Ej, no nie było paki na dole widać w ogóle. Przed tobą, centralnie. Tu, lewo, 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 prawo.
Dobra!
O!
Uuu, za dużo ich było, za dużo.
No, ale i tak ładnie.
<laughs> Musimy pokazać duchom, gdzie ich miejsce, czyli yy, w grobie.
Tak.
<laughs> Chyba, czy coś takiego, więc yy, no rozwalmy ich po prostu.
Dobra, teraz ciekawe, czy będą znowu w to samo miejsce wchodzić.
Pewnie tak. <gasps> Nie, pomocy, pomocy, pomocy.
Wow!
Wskoczyłem na ducha!
Obijam, obijam. Ja nie mogę.
Co tu się dzieje, co tu się dzieje? czterdzieści H P mam. Pomocy!
Dobra, ja biegam po B S-ie.
Dobra, mam go, mam go, mam go, zabity. Rzucam na nią smoka. O, kogoś trafiłem, kogoś trafiłem.
Okej, mam.
Nie, zginąłem, zginąłem, Norbi mnie zabił. Dobra, ale udało się, rozbroiliśmy pakę.
Wow!
Dobra, słuchajcie, teraz... Już jesteś ze mną, mam nadzieję.
Tak, oczywiście.
Jesteś. Słuchajcie, teraz jesteśmy po, po duchach, po stronie duchów, więc no, ostatnio wygrywaliśmy po stronie nie duchów, ale teraz duchy mają, no troszkę przesrane na tym niuku, wydaje mi się.
Mają nas, mają nas.
Mają nas, więc też będzie łatwiej. Więc słuchajcie, to jest ostatnia runda. Jeśli odcinek wam się spodobał, to pamiętajcie o tym, że trzy i pół tysiąca łapeczek to kolejny odcinek z tego ciekawego dosyć trybu. Widzę, że tutaj już tam wchodzą do kurnika, znaczy do tego, do Heavena, tak to się nazywa. Więc ich spróbuję zajść od pleców. Kurczę, ale te duchy sapią, to jest najgorsze. Dobra, szybka akcja, wchodzę
Zabijam, wychodzę.
i ginę.
Aha!
Ty widzisz, gdzie oni są, oni nie widzą ciebie. Więc pamiętaj o tym teraz, teraz, przeładowuję. Dobrze.
Aj, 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 aj.
Uda ci się, Yoshi, ja w ciebie wierzę. Paka jest podłożona, więc oni teraz są zajęci, żeby gdzieś iść. I teraz biegniesz im na plecy. Dawaj, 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 dawaj. Dobrze, elegancko, elegancko, schowaj się, schowaj się.
O, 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 o.
O nie, to, to uda wam się to, nie, nie ma opcji, żebyście to przegrali, no. Ale go zrobiliście, ale go zrobiliście. Także dziękuję wam za oglądanie, wbijajcie na kanały do Yoshiego, na kanał do Yoshiego. Zasubskrybujcie ten kanał, zostawcie lajka i do zobaczenia się ma, cześć.
Cześć.